Dzień dobry Państwu w czytaniu na priorytety tygodnia, który zaczyna się dzisiaj, mianowicie 20 września i kończy się 26 września. Na te 7 dni wybierzemy sobie 5 kart. Pierwsza karta powie nam, jaka jest w ogóle energia tego tygodnia. Trzy kolejne to będą właśnie priorytety, czyli takie podpowiedzi, czym warto, czym można się zająć, co będzie szczególnie dobrze iść, co ma potencjał, co jest z jakiegoś powodu ważne. Oczywiście możecie to brać pod uwagę, ale wcale nie musicie. Zawsze to powtarzam, że to ma tylko pomóc tym, którzy tej pomocy potrzebują. Jeżeli macie pełne rozeznanie odnośnie tego, jakie mam priorytety, to przecież nie musicie żadnej karty wybierać. Też zwróćcie uwagę na to, ile macie czasu, ile jesteście w stanie zaimplementować z tych rzeczy, które się tutaj pokażą, bo przecież <clears throat> też nie musi być tak, że każdy wybierze sobie 3, można wybrać jeden priorytet, można wybrać 2, można wybrać 3. A tak jak mówiłam, można wybrać 0 i na przykład popatrzeć tylko na to, czego nie robić, tak? Bo taka karta też się pojawi właśnie jako piąta opcja, więc pełna dowolność. Oczywiście, kiedy wybiorę te karty, to i zrobię zdjęcie, i będzie przybliżenie, będziecie widzieć, jakie kamienie na nich leżą i będziecie mogły wybrać to, co Wam rezonuje, to, co Was woła, tak? No dobra. Kierujcie się intuicją generalnie w tym doborze, to jest najważniejsze. Popatrzmy. Oczywiście czytanie robię z założeniem najwyższego dobra osób, które je oglądają, które go potrzebują. Spójrzmy, co tutaj się pokazuje. Ponieważ to jest talia, która się krzywo tasuje, to ja będę wybierać karty. Najpierw poproszę kartę, która powie nam o tym, jaki jest vibe, <laughs> jaka jest wibracja tego tygodnia. Druga karta. Pierwszy priorytet. Drugi priorytet. Trzeci priorytet. Oczywiście kolejność nie ma znaczenia, tak? One nie są tutaj w żaden sposób uszeregowane według ważności. Każdy może być równie istotny i od Was zależy, ile z nich i jak sobie je uszeregujecie. I jedna jeszcze rzecz.
Odnośnie tego, czego nie robić, czym się nie zajmować, co sobie zostawić na kiedy indziej. Dobra. Mamy to. Pierwszy priorytet dostaje kamień z Danii, z Morza Watowego, który ma dziurkę. Bardzo ciekawi mnie, jak to powstało. Domyślam się, że to jest jakiś rodzaj erozji szczególnej. Jakieś ziarno piasku może się tutaj zapałętało. Drugi to będzie sokole oko, czy też tak chyba sokole, a może bawole, już nie pamiętam. Gdzieś tam z Karkonoszy go przywiozłam. Bardzo ładnie opalizuje. I trzeci będzie turmalin. W całej swojej krasie. No to jedziemy, mili Państwo. Zapalę światełko. Co to jest za tydzień? Królowa kielichów. Tydzień głębokiego czucia. Czucia siebie i czucia innych, ze szczególnym nastawieniem właśnie na innych, ze szczególnym nastawieniem na wyczuwanie innych nastrojów, potrzeb, pragnień i chęci ich spełniania. Królowa kielichów jest energią matczyną. Niesamowite, jak często mi coś przerywa, kiedy pracuję. <laughs> No właśnie, wyczuwanie nastrojów innych i takie dostosowywanie się do nich. To jest energia matczyna, szczególnie jest to energia matczynej miłości, która jest miłością bezwarunkową, czyli obdarza się nią niezależnie od tego, co podmiot, czy też przedmiot tej miłości, tak? Co ta osoba, ku której ta miłość jest skierowana, robi czy nie robi, tak? Niezależnie od tego, jaka jest. Na tą miłość nie trzeba sobie zasłużyć. To jest też, mówiąc bardzo tak jednosłownie i prosto, po prostu bardzo emocjonalna karta.
Gdzie te przypływy i nastroje są super, super ważne. Przy czym oczywiście jest to królowa, więc ona w tej pozycji prostej, pozycji równowagi <clears throat> doskonale sobie z tych pływów zdaje sprawę, tak? I ani nie daje sobą manipulować, ani nie pozwala manipulować innym, tak? Ani nie manipuluje innymi, bo oczywiście w takiej pozycji niezrównoważonej to jest jak najbardziej właśnie różnego rodzaju szantaże emocjonalne, niestabilność i tak dalej. <clears throat> Natomiast my tutaj staramy się celować w te zrównoważone aspekty energii, które tarot pokazuje, które tarot przybliża, tak? Bo tak naprawdę to jest po prostu jakieś tam odzwierciedlenie czegoś, co dzieje się w rzeczywistości. Więc jak najbardziej zwracajcie uwagę na swoje nastroje, na swoje uczucia, na to, co stoi za tymi uczuciami, jakie wartości stoją za tymi uczuciami, bo to jest w sumie chyba zawsze taki punkt odniesienia, do którego warto się odnieść. I miejcie świadomość tego, jak to płynie i jak na was wpływa, jak wpływa na innych. Też czuję tutaj takie coś, bądź pozdrowiona, bądź pozdrowiony. Może się spotkacie z kimś, może z kimś wychylicie kielich w atmosferze wzajemnego zrozumienia, akceptacji, radości. Jakoś tak przyjacielsko mi to bardzo tutaj wibruje. No to przejdźmy do priorytetów. Kamień numer 1, karta numer 1, priorytet numer 1, rydwan. <laughs> Rusz z miejsca, pojedź gdzieś, nie siedź na tyłku. Przygotuj się do podboju świata, który polega na ruchu. Obie karty, i ta, i ta, ze sobą bardzo dobrze współgrają, bo obie odpowiadają znakowi raka. A znak raka to domena wody, tak, żywiołu wody, więc właśnie ta płynność, uczuciowość, ale też i życie, tak, bo my składamy się z wody i nasza krew to w dużej części woda, więc jest to życiodajne.
I odnosi się ten archetyp oczywiście do domu i do korzeni. Więc myślę, że jest to bardzo dobry tydzień na załatwianie wszelkiego rodzaju spraw związanych z domem, rodzicami, rodziną, korzeniami, mówiąc szeroko ojczyzną, jakkolwiek ją rozumiecie. Z wszelkiego rodzaju przeprowadzki, przemeblowania też będą tutaj, powinny iść jakoś w miarę łatwo, powinny pójść do przodu. Oczywiście rydwan to też jest karta takiego ogarnięcia siebie, w takim sensie, że mamy tutaj sfinksy, które symbolizują różne pragnienia, różne żądze, które mogą nas ciągnąć w różne strony. I tutaj mistrzostwem jest takie ich opanowanie, takie ich poznanie, żeby jakoś tą ich pracę ukierunkować. Ale to też jest gotowość na to, żeby coś nas poniosło, tak? To jest też gotowość przyjęcia tego, że nie do końca mam tutaj panowanie, dlatego że zauważcie, że on nie ma lejców w ogóle w rękach. On po prostu stoi i sfinksy będą ciągnąć w optymalnym układzie. Ich wola jest zgodna z wolą tego człowieka, czyli waszą. To jest pytanie, które sobie należy zadać. Czy moje pragnienia, czy moje pociągi, czy moje żądze są zgodne z moją wolą? A jeśli nie, to co z tym zrobić? Tak? Więc myślę, że dobry czas na zdynamizowanie sytuacji, szczególnie właśnie jeśli chodzi o sprawy rodzinne i domowe. Karta numer 2 i ewentualny priorytet numer 2 oczywiście może być, no co jest? Może być jedynym. 8 dysków. Praca. Żmudna, powtarzalna, choć wcale nie musi być nudna. Codzienna praca, jeśli ją lubimy, jeśli ją kochamy, jeśli czujemy, że w niej wzrastamy, absolutnie nie jest nudna. Może być niesamowicie spełniająca. Podoba mi się w tej karcie, że ta postać jest taka nieznacząca. Że ważne jest to, co ona robi, że ważne są te ozdoby, które tutaj powstają, że ważne jest to drzewo i że ważne jest to, co na nim kwitnie. To jest plon systematycznej pracy. Unikam słowa ciężkiej, bo ona nie musi być ciężka. Ona może być lekka. Tak jak mówię, ona może być robiona w poczuciu, że rosnę w niej, że się rozwijam.
Że przyczyniam się do czegoś ważnego i istotnego. Dobry czas, żeby się zapisać na kurs. Dobry czas, żeby tak pogłębić, czy też poszerzyć swoje umiejętności zawodowe, żeby zrobić krok w tym kierunku. Dobry czas na wejście na następny stopień w tym, co robicie, tak? Ale w ogóle też właśnie może być bardzo taka spełniająca energia w pracy. Ja tu widzę upiększenie też, zazwyczaj w tej karcie tego nie widzę, bo ona jest moim zdaniem bardzo rzemieślnicza, w takim sensie, że robię coś, to jest praca moich rąk i ona jest w pewien sposób stonowana. Ja niesamowicie szanuję pracę rzemieślniczą, dlatego że ona stanowi o dobrostanie ludzkości. Bardzo dużo osób tej pracy nie docenia i na przykład uważa, że od razu trzeba być artystą, żeby coś znaczyć. Ja uważam, że po prostu rzemieślnicy to jest sól tej ziemi i że należy im się ogromny szacunek właśnie za to, że można się spodziewać powtarzalności, że można się spodziewać podobnej jakości, tak? Skoro ktoś coś robi i to jakoś tam sobie udoskonalił po drodze, to wiemy, czego się spodziewać. To tworzy bezpieczne ramy. To pozwala planować. Jest taka bardzo odpowiedzialna i pracowita energia. Pokazała się jako drugi priorytet. Więc też dobry czas na działanie zgodnie z planem, na nadrabianie zaległości, na takie wykonywanie kolejnych kroków zgodnie właśnie z planem, z harmonogramem, z algorytmem. W ten sposób. Priorytet trzeci. Piękny, obtłuczony nieco. Swoje przeżył. Turmalin. 6 buław, czyli znowu troszkę podobna energia do rydwanu, ale bardziej skupiona na tym, że ja wygrywam. Dobry czas na wygrywanie w ogóle, mam wrażenie. Wygrywanie ze sobą, wygrywanie z innymi, wygrywanie z czasem, wygrywanie z przeznaczeniem. Dobry czas na odbieranie nagród, ale też startowanie w konkursach. To jest energia pod tytułem patrzcie na mnie, zobaczcie, jaka jestem świetna, jaki jestem świetny.
Zobaczcie, jakie mam skarby, co mogę dawać światu. Zobaczcie, jakie to jest wspaniałe. Ofiaruję wam to łaskawie. <laughs> Ofiaruję wam siebie łaskawie. Patrzcie i podziwiajcie. Dobry czas na solowe występy, jeżeli na przykład są wśród was takie osoby, które chcą zabłysnąć, tak? Więc dobry czas na debiut na przykład też, na pokonanie przeciwników, na udowodnienie swojej wyjątkowości w jakimś obszarze, czy też tak, pokazanie jej swojej wyjątkowości, swojego, tak, postawienie siebie na pierwszym miejscu. To jest błyszczące ego. To jestem ja wspaniała, ja wspaniały, gotowy do tego, żeby wypiąć pierś do orderu. Tak? Nie każdemu to leży, nie każdy taki jest. Niektórzy ludzie chcą być w cieniu, niektórzy ludzie lubią być skromni, natomiast jeżeli macie taką potrzebę i taką możliwość, to to jest dobry moment, żeby sobie dać taką możliwość, taką przyjemność dla niektórych, a dla niektórych konieczność, żeby mnie ktoś zauważył na przykład, tak? Czasami tak jest, że potrzebujemy, żeby ktoś nas zauważył. Może chcecie sobie dać nagrodę za coś, może siebie chcecie poklepać po ramieniu i sobie pogratulować. To też jest dobry czas, chociaż jak patrzę sobie na te ptaki dookoła, one mają oczy na skrzydłach, więc jesteście obserwowani, jesteście w świetle reflektorów tutaj, tak? Laur zwycięstwa, chociaż to jest chyba oliwka bardziej niż laur. Więc tak, taka trochę bombastyczna ta energia trzecia. No i dlaczego nie? Tego też czasami w życiu potrzeba. Czego na pewno nie robić? Książę mieczy. Nie wdawać się w potyczki słowne, mówiąc najprościej. Nie jest to dobry czas na dyskusję, argumentowanie, forsowanie swojej wizji. W ogóle powiedziałabym komunikację, uważałabym bardzo z komunikacją, bo może być nietrafiona, może być jednostronna, pomijająca coś istotnego, krzywdząca, mało wyrafinowana, mówiąc tak najbardziej oględnie, tak? Książę Mieczy jest takim archetypem, jest taką postacią gnającą do przodu ze swoją myślą, ze swoim językiem, ze swoim rozumowaniem. Po pierwsze trudno za nim nadążyć, po drugie ciężko mu cokolwiek powiedzieć, wytłumaczyć, bo on jest bardzo skupiony na tym, co widzi przed sobą.
To jest uparciuch też i trochę zakuty łeb. Tutaj tego nie widać, bo on tutaj się wznosi, tak? Ale ten jego wzrok utkwiony gdzieś w abstrakcji też mówi, że ciężko na przykład zwrócić mu uwagę, że ta abstrakcja nie przystaje do rzeczywistości. Więc powstrzymałabym się ze wszelkiego rodzaju właśnie dysputami, dyskursami, ustalaniem jakiegoś wspólnego zdania, podpisywanie umów. Nie, tak? Różne tego typu rzeczy dotyczące właśnie tego, jak rozumiemy świat, jak o nim mówimy i jak go komunikujemy i czy na pewno go wspólnie postrzegamy. Tutaj może dojść po prostu do nieporozumień, więc z tym bym się powstrzymała, robiłabym bardziej swoje, bez właśnie patrzenia, bez prób uzgadniania tego, co do czego zgody nie ma, tak? Tu jest moim zdaniem spore skupienie na ja, na sobie, tak? Przy czym mówię, Królowa Kielichów u góry mówi, że jest tutaj dobra percepcja, jeśli chodzi o uczucia, natomiast to niekoniecznie musi się przekładać na intelektualne porozumienie. I przypuszczam, że na tej płaszczyźnie może dojść do jakichś zgrzytów, tak, że jest emocjonalne oczekiwanie czegoś, a intelektualnie komunikacja czegoś zupełnie innego i to się gdzieś tam rozmija albo tnie ze sobą. Okej. Tak to wygląda na tydzień od 20 do 26 września. A ja Was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję Wam za wszelkiego rodzaju wsparcie. Dziękuję Wam za obecność, za komentarze, za lajki, za listy, które do mnie piszecie. Dziękuję Wam za Waszą cierpliwość. Czytania na październik przypuszczam, że zacznę robić dzisiaj albo jutro. To już w którymś czytaniu poprzednim mówiłam, ale chcę, żeby to dotarło do jak największej ilości osób i mam nadzieję, że się potoczą szybciej niż czytania na wrzesień i są na to rzeczywiście spore widoki. Życzę Wam pięknego tygodnia i widzimy się na kanale. Mam nadzieję, że znajdujecie tutaj pomoc i inspirację. Po to ten kanał istnieje. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Cześć!